Witam Was serdecznie, nazywam się Edyta Stawska i jestem facylitatorką programów rozwojowych z końmi. Witam Was tutaj ponownie w, w Olszynowej Ostoi, gdzie prowadzimy wspólnie z trzema asystującymi nam klaczami programy rozwojowe, warsztaty indywidualne, warsztaty grupowe. I chciałabym Wam zaproponować naszą jesienną edycję zatytułowaną Siła kobiety. <laughs> Co mnie do tego skłoniło? Słuchajcie, własne przeżycia. E, długo o tym myślałam, choć teraz e, śmieję się, no bo, no bo się śmieję, jestem wesoła, ale tak naprawdę nie jest mi do śmiechu, <laughs> gdyż, gdyż moje życie osobiste to tak naprawdę pasmo walki, pasmo walki o przetrwanie, może tak, któremu towarzyszyła ogromna siła, ogromne pokłady siły, jakie miałam w sobie skumulowane. I chciałabym pójść do Was z tym tematem, zaprosić Was do wzięcia udziału w, właśnie w tych warsztatach, których myślą przewodnią będzie nasza siła, nasza moc wewnętrzna, która w nas drzemie. Mam nadzieję, że ten temat niektóre z Was zainspiruje i będziecie chciały się z nami spotkać. A tak dla przypomnienia, to zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jeszcze wrócimy, może znajdziemy gdzieś dziewczyny nasze. Są nasze gwiazdy. Są nasze gwiazdy. One też słuchają i chętnie Was poprowadzą. Nasze trenerki cudowne w tych warsztatach. Zapraszamy i już nie możemy doczekać się spotkania z Wami. Pa, pa.